Kurde. Fuck. Szybko, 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 szybko. O, dobra. Wylądowaliśmy.
Ej!
Wstawaj.
Nie bój, nie bij mnie!
Słuchaj, wiesz, jaki był problem?
Co się stało?
Ty zasnęłeś, rakieta się rozbiła. Musieliśmy użyć spotka.
Ten, lądownika nie spotka, chłopie.
Znaczy lądownika. Zobacz.
Nic.
Wszystko ja musiałem szybko składać, a w dodatku, że słuchaj, dobrze, bo mamy tutaj rzeczy. Bierzemy je?
No bierzmy. Ja biorę... Ja wezmę butelkę z tlenem w razie czego.
O, ja mam benzynę do paliwa.
Ja wezmę wszystko. Paliwo chyba.
Dobra, wlałem do paliwa, a już się zbiornik. Ej, ta tabliczka zbiornikowa ci wypadła.
No.
Znaczy, dają. To jest tabliczka zbiornikowa, bo ja ją muszę jeszcze raz założyć, żeby się zupdate'owała.
Już. Resetować, resetować. Dobra. Czekaj, ja coś jeszcze. Czekaj. Czekaj. Ja dobra, mi się zdawało, że ten hełm ma dziurawą ten. Czy hełm ma przedziurawioną rurkę. Mamy właśnie po dwa kombiny... Te, po dwa zestawy, jak kogoś znaleźliśmy. Kombinezonu.
No.
Ty wziąłeś wszystko?
No chodź, może rozejrzymy się tutaj.
No.
Czekaj, nabierz trochę powietrza na to.
Czekaj, ja w ogóle wyciągnę z ręce, widziałem coś. Ubiorę zbroję i... Troszeczkę chłyknę. Dobra? Tyle zostało naszej rakiety. Mam nadzieję, że ten system tam wytrzyma z tego poziomu energii w ogóle. Bo dużo energii pewnie nie zostało. Ja muszę zrobić jedną rzecz, co po prostu musi być tu. Na nasz znak. Co jest?
Nie, nabrałem powietrza. Masz, chodź, podejdź do mnie. To jest widzenie w ciemności.
Wow.
Wyglądasz, jakbyś był trochę na fazie, ale...
<laughs> Wow. Ty, rośliny.
Ej, a co to za budynek? Dawaj, chodź, zobaczymy go. W ogóle jakieś krzaczory.
Na siłę jest zaraz silny, ty, no to...
Dziwne, nie?
Pochodnia, o. Ty, no to wskazuje, że na Księżycu było jakieś życie. Skoro to
Ale my chyba nie... Słuchaj, my nie wylądowaliśmy na Księżycu.
Właśnie. Nie gadaj, że ten...
My wylądowaliśmy na Marsie.
Już właśnie miałem powiedzieć, że czy wylądowaliśmy przypadkiem na Czarnobylu.
Aha. Dobra, ja muszę nabrać trochę do butli powietrza.
Ja sobie muszę zjeść w ogóle coś, bo już głodny robi się.
Ja właśnie całe jedzonko.
Czekaj, Na hołd... Czekaj, biało-czerwony. O tak. Na hołd Polaków. Chodź tu. <laughs> Odwrót, sorry. Odwrót. No to zrobiłem, ja pierdzielę.
Ty nie znasz flagi własnego kraju?
Nie, bo tak to mi tak zajerało po prostu wszystko. Na hołd Polski.
To bardzo przypomina Marsa, ale przecież na Marsie nie powinno być życie, nie?
No nie, na Marsie to tam... A właśnie, weźmy te zróbmy badania w ogóle. Ty, drzewo chyba, albo coś. Jakieś deski.
Drzewo to może jakiś krzak, ale... Dziwne, że tutaj są jakieś rozwalone budynki.
Tutaj. Ty, jakieś tam półki, czekaj. Mam kilof. Niestety muszę... Tlen? Gdzie ty jesteś? Masz butelki z tlenem. Chodź tu. Chodź tu. Chris, chodź tu. Tu.
Tlen do pasy.
Mam tlen przy sobie, chodź. Dam ci parę butelek.
Nie mogę się zatrzymać.
Wiesz co, weź sobie... Czekaj, bo ja jeszcze mam trochę z tego tlenu. Weź sobie, może weźmy napełnimy, a potem wszystkie butelki zamontujmy je po prostu.
Ja napełniam.
Czekaj, weź napełnij je. Na pewno jak napełnimy to wszystko, to na pewno wystarczy na jakieś 8 godzin. Ałaj, kurde.
Przepraszam.
Chłopie, to jest... Co to, od czego to napełniać? Trzeba normalnie rzucić to. Trzeba rzucić, o. Coś.
A, tak rzucić?
Tak, bo to już jest ten.
A, dobra.
Bo to jest, co ty tam paliłeś, to ten. To podpinałeś rurki do tego, bo to jest ten. To, co to jest. Czekaj, jeszcze 3 sekundy, raz. Dobra, możemy brać, ja ci rzucę twoją część. Ja miałem przy sobie 20, to reszta idzie do ciebie. Nie baw się ch**.
Ale ja nic nie robię w tej chwili.
Tu, tą rządkę, co tutaj widzisz, zbudowałem jeszcze podczas lotu, wiesz o ci. Ono mierzy ten, bo wziąłem na księżyc, podobno jest niskie.
No ja właśnie się dziwiłem, czy tu są jakieś klocki.
A tu to jest po to ten, po to to jest zrobione po prostu za ten. Bo ty nie wiesz, ale...
Ej, ale spójrz, jaki Mars jest dziwny. W ogóle tutaj się robi dzień i noc.
Kurwa, nie mogę wejść. No tam mamy ten ostrzeżenie, w razie czego jakby było wysokie te promieniowanie słoneczne, bo ten słońce, bo u nas nas chroni atmosfera, a tutaj właśnie nas się chroni.
Słuchaj, powiedzieć ci, dlaczego nie wracamy na Ziemię?
Oj, wow. Ty, co się stało księżycem?
Gdzie jest księżyc?
Ty, co tam?
Biegniemy tam szybko, chodź za górki, zobaczymy, jak wygląda księżyc, co się stało.
Coś w niego, czek. Jak nic sobie się stało?
Z księżycem?
No nic nie mam. Ty.
Ej, to jest udowodnione, że ktoś tu mieszkał, patrz. Uważaj!
Jezu, jaka dziura. Nie, to jest jakieś części z rakiety.
Gdzie?
Nie widzisz?
Nie.
Tam te zabatki.
A no w sumie? Ej, ale to już udowodnione, że jest życie to jakieś, nie?
Po co rozwalę z od świata, zawsze mam oświetlenie jakieś.
Ale my i tak mamy widzenie w ciemności, bo wiesz, że jestem alchemikiem.
No ja już nie mam.
Skończyło ci się?
No.
Czekaj, mi się tylko skończy już i tobie dam. Chodź koło mnie. A jest noc czy dzień?
Dzień jest chyba.
Dobra, mi się miksturka skończyła, ale na razie... Ty, tam jest jakiś budulec taki duży. O, tu jest w ogóle jakiś domek z drewna. Z drewna.
No to jest potwierdzone, że ten, to było życie. Wiesz co, chodź wracajmy lepiej. Wracajmy.
Ej, a... Ej. Ej, chodź zobacz szybko. To jest dziwne. Patrz, tutaj trawa, a tu jest teren Marsu przecież, tak?
Ty, no las jakiś kurwa. Ty, co tu się dzieje z tym mapszem?
A czekaj, idziemy dalej.
Wiesz co? Ty, co to jest tu chuja jest? Co to jest?
Czekaj. Coś tam.
To, coś obok ciebie przyszło. Rzuciłem ziemię, super geniuszu. Ja nie zostałem. To co to jest kury? To kury? Więcej tego, czy to kury?
Chyba. O, takie dźwięki.
Ty, popatrz, rzuciłeś na wprost kurę, kura, a ten... Chyba kura, albo nie wiem, ten robot ma teraz ten efekt.
Wiem.
Gdzie?
Wiesz co, lepiej wracamy, bo nie wiem, już...
No to masz moją potkę, gdybyś chciał stłuc przy mnie, nie?
Dobra, to chodź lepiej wracają, nie wiem, coś się tu musi dziwnego dziać.
Ale ty... Dziwne, bo Mars jest bardzo duży, a tutaj z czego widać, to jest tylko jakiś kawałeczek tego Marsa.
No, a mój rest oderwał już, nie wiem, z ziemi albo co.
A właśnie, zgubiliśmy ten nasz statek.
No ja pamiętam akurat. Chodź za mną.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś.
Ja jestem przy tej wodzie. Tlenu brakuje pomału?
Nie, wdechnąłem.
Gdzie ty kurde jesteś? Jestem przy tej wodzie, co wpadliśmy.
Nie. A ja już nie jestem przy wodzie, ja jestem na tych terenach tych marsowych.
To wracaj. Teren marsowy. A, widzę cię, widzę, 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 widzę.
Dokładniej to jestem koło tego domu.
Chodź. Wiesz co, lepiej chodźmy do rakiety, tam zobaczyć, wszystko jest na pewno okej. Ty, a ty wyłączysz silnik?
W ogóle nie... Silnik?
No.
Nie.
Dobra, wracam szybko.
Dlaczego tak się stresujesz?
No chłopie, ten silnik, no, ja ten, zużywa jest jakieś 3% paliwa u nas.
Nie no, chyba wyłączyłem, nie pamiętam. Ale ja dolewałem paliwo.
Ty, co? Ty, no ale kurde, ile tego paliwa, ty. Mamy życie kolejne, znak życia. Patrz. Chodź tu. Robot. No, no robot, co powiedz.
Robot?
Jaki uśmiech.
Ale nie groźne, a czekaj, zaatakuję go na przykład z ręki. O Boże, to jest groźne jednak.
Czekaj, biorę paralizator. A, nie zdążyłem nawet. Czekaj, ja w ogóle muszę ten posortować.
Szybko, bo my za chwilę zgubimy ten statek.
Jezu, jaki głodny jestem, że coś zjeść, bo zaraz zdechnę.
A jaką my mamy siłę tych paralizatorów? Bo ty się tam bawiłeś z tymi paralizatorami.
No tam, ile Wojtów to jakiś ten.
Ile voltów?
Tak naprawdę amperów, bo ten. Te paralizatory jakieś mają z 3 ampery? Czekaj. Z 3.
Ale nie, i jaka siła volta?
Ale właśnie o to chodzi, że ten. Ty, znowu coś się stało. Wojtów, to mi trudno powiedzieć.
O, chleb!
Chleb?
Chleb!
Ale wiesz co, ty, no to znowu życie. Pewnie. Wiesz co, to jest.
Ale ja bym wolał go nie jeść.
Ty! Ty, czekaj, czekaj. Ja ten teren gdzieś widziałem.
Masz.
Ty wiem, gdzie jesteśmy.
Wylądowaliśmy w Czarnobylu.
Nie gadaj.
No. A z Czarnobylem, to powiedzieć ci suchar z Czarnobylem. Tak. Białe, wyschnięte i promieniuje. Co to jest?
Nie wiem.
Mumia z Czarnobyla. Gdzieś tu.
Ej, gdzie jest ten nasz statek, bo mi się już powoli tlen kończy.
Ty, ale sobie lepiej wchodzi w tym. Bo Czarnobyl przecież ostatnio...
Ale dziwne, że grawitacji nie ma, nie?
Nie no, to jest jakieś... Pewnie znowu Czarnobyl coś eksperymentowali. Lepiej chodzić ten. Tym.
Widzę statek.
Gdzie? Bo...
Mam wizję, bo wiesz, że ja jestem takim, wiesz.
To masz lepszą stronę do mnie. Ty, ile potworków, pewnie jakiś znowu...
Ja czasami mam wizję, wiesz.
A widzę, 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 dobra. Widzę. Weźmy lepiej chowajmy się takiego. Ty, tlenu już zaczął to zbrakać, mam już 4%. Na szczęście energii kombinezonu, te kombinezony, co my mamy oczywiście, one mają ten... One mają...
Nie, wyłączone, patrz.
Wyłączone? Czekaj. No, wyłączone, dobra. Ja w ogóle zajmę.
Tlenu mamy tylko mało tutaj w tym statku.
No, 55.
Wiesz co, najlepiej nie wdychaj stąd, tylko wdychaj tymi buteleczkami.
To są te przez te, to są przenośne te butle. To są te przenośne butle, one przez ten. I się najczęściej lepiej je wymienić po prostu świeżości. Tak, muszę zaraz zjeść.
Czekaj! Tak.
No ale to chleb jest dobry.
O, dobra, zmienia się poziom.
Wiesz co, promieniowanie się zwiększyło te. Ty, promieniowanie się zwiększa. Te słoneczne.
Co się zwiększa?
Promieniowanie.
Nie?
No, bez jaj, powiedz se. Promieniowanie słoneczne zwiększyło się.
Czekaj. Bo ja muszę popatrzeć, czy
Ty czekaj, czekaj, to gdzieś miałem telewizor. Gdzie ja ten telewizor wpakowałem?
tu jest, patrz.
No, postaw go. Czekaj, czekaj. Nie, weź to, czekaj, tu masz za mało miejsca, chodź. Mam jakiś materiał jakiś?
Dobrze, gdzie?
Nie mamy. Oj, to weźmy go to postawimy.
A! Koło flagi.
Dobra, koło flagi go postawię, jeszcze podłączę go do zasilania.
Masz szybko ten.
Dobra, nie zapomniał, Debry, żeby zapomniała ubrać hełmu.
Aha.
O Jezu, coś się słabo psuje. Co się stało?
Zemdlałeś.
No, pewnie...
Zapomniałeś hełm założyć, a po założeniu hełmu po prostu no zemdlałeś. Wyjdź na dół, ja tutaj zrobiłem telewizor, nie wiem, czy jest jakiś odczyt.
Czekaj.
Ale go postawiłem.
No, za bardzo nie ma odczytu, bo nie ma to na tyle prądu. Czekaj, zwiększyłem napięcie. To ja mam jeszcze kasetę, może coś tam zwiększyłem napięcie. Brak sygnału. Nic nie zrobimy, nie mamy po prostu zasięgu. Zepsułem sobie generator, zarobiście. Zepsułem sobie generator. Zepsułem generator, mam ten, cel. Cel jeden. Więc no chodźmy. Zobaczmy, weźmy ten. Weźmy próbki, potem jest ten, ta od analizy.
No ja ten chleb chcę właśnie.
Nie, on zdaje się dobry, ja już zjadłem kawałek.
Ale czekaj, ja ci otworzę. Chodź.
Czekaj. Otwieraj. Wow, zamyśliłem się.
Zobacz sobie na ten chleb. Tak wygląda on.
Nie no, zjadłem, mówię, jednego tam dostałem, wygląda ten dobry. Ale weźmy jakieś próbki glin, ziemi, o to sprawdźmy, czy na pewno tam są jakieś...
To zjedz sobie.
Zjadłem już jeden. Kurde, jest. Weszłem. Nie no, ale co się stało z księżycu? To jest ciekawostka. Wygląda po prostu, jakby został raz...
Na Księżycu już dolatywaliśmy do Księżyc, nie?
No.
Ale rakieta się stłukła i ona leży splądrowana na Księżycu, ale my byśmy nie przeżyli tego.
No to jest po rakiecie, bo pewnie jest gdzieś przy połowie... Ej, gdzie ona dokładnie wylądowała? Część rakiety, bo teraz księżyc jest w trzech częściach.
No właśnie widzę.
Dwa wielkie fragmenty, w środku jakieś jajko. Czekaj, ile ja jeszcze mam tlenu w kombinezonie? Za jakieś 50% jeszcze wystarczy na jakieś 15 minut. Teraz zbierzmy jeszcze nieco tego.
Okej.
Bierz tam troszeczkę tego materiału. Ja jeszcze... A, tych tak się nie da zebrać. Się niszczą. Gdzie ty jesteś w ogóle?
Wiesz, co mi przypominają te?
A tu. Co?
Te krzaczki? Manioki mi one mi przypominają, naprawdę.
Dobra.
Może one mi przypominają taki zaschnięty maniok.
<laughs>
Czyli tak ogółem najczęściej się mówi jucha.
Mi przypominają te zaschnięte te, po prostu kubki trawy.
Bo ja kiedyś grałem sobie w taką gierkę, nie? Ona się nazywa Stranded Deep.
No.
I właśnie byłeś takim tym. Byłeś takim gostkiem, który po prostu
No też to kiedyś grałem, też to grałem. Ty, co to jest?
wyrzuciło cię gdzieś na wodę. Tam po prostu...
Ty, coś tu znalazłem, coś tu znalazłem.
Co?
Coś jak bateria.
Okay. A, dobra, to powiedzieć ci, co to jest?
Wiesz co, nie, lepiej to weź wszystko analizujmy.
To jest taki specjalny blok. Powiedzieć ci, co to jest?
Czekaj. Co jest?
No paliwo nam schodzi.
Co? Ty! Dziura!
Dużo?
No popatrz jaka wielka.
Ty, dawaj, musimy ją szybko zatkać czymś.
Nie da rady, to za dużo.
Czekaj, zabiorę... Ej! To są strzały!
Strzały kur...
Strzały do kuszy!
Paliwo nam faktycznie spada, tlenu. Tlen dobrze sobie podładowała się, ale dobra, chodź, startujemy. Póki jeszcze mam tlenu coś.
Czekaj, ja szybko to zalepię. Zalepiłem kawałek.
Chodź szybko, ale to nie wytrzyma długo. Start. Ja już startuję silniki. Silniki otwieram, chodź, startuj.
Ach.
Silniki hamujące odpalamy.
Jest.
Włącz, nie wyłączaj. Dobra. Teraz czekaj, teraz zwiększamy moc.
Szybko, szybko, szybko. Musimy odlatywać stąd. Ale kto... Co za debil strzelał w nas z kuszy?
I czekaj, teraz weź szybko zaprogramuję komputer.
Ej, szybko zatykaj drzwi!
Zamknięte są przecież.
Ale zatkać je trzeba, zabrykadować.
Dobra, komputer spróbuję, ustawiłem komputer na niej ten. Żeby wziął, poleciał na orbitę, przynajmniej spróbował na orbitę jak najmniej zużywać paliwa.
Powiedzieć ci, dlaczego je chcę zabarykadować?
Czemu?
Bo tutaj nie wiadomo, czy to jakiś stwór strzelał, czy co.
Dobra, chodź, startujemy. Komputer start za 3, 2, 1.
Szybko.
Wow!